Państwo, kolejne starcie zakończone na pełnym dystansie. Za chwilę oficjalnie oto werdykt. Niejednogłośną decyzją sędziów zwycięzcą walki zostaje Kacper Figiel!
Kanału Pasja Sportów Walki, Marcel Hulbój.
Hulbój, tak.
Hulbój, nie chciałem.
Mhm.
Po walce bardzo pechowo przegranej, można powiedzieć, swojego patrzenia na ten pojedynek. Nie chcę mówić swojej perspektywy, bo się powtarzam. Co tam się stało, że był taki werdykt, a nie inny?
No cóż, no sędziowie tak jakby zadecydowali, ponieważ walka niby nie skończyła się przed czasem. Uważam, że było inaczej, ale no tak jakby sędziowie mają tutaj najwięcej do gadania. Nie uważam, żeby ta walka była przegrana. Może też nie uważam, że była oczywiście jakaś wygrana jakaś z dominacją. Lecz no i tak, no uważam, że na pewno nie przegrana. Na pewno nie przegrana, przynajmniej remis powinien tutaj być.
Czyli jak rozumiem, będzie składał protest?
Tak, oczywiście. No, będę składał protest. Tak jakby nic nie mam tutaj do przeciwnika, ponieważ daliśmy bardzo dobrą walkę i go z całego serduszka pozdrawiam. Lecz no uważam, że nie powinna tu być wygrana z jego strony.
Dużo było, bym powiedział, kulanek, dużo było tego parteru. Momencik. Dużo było kulania. Musimy przerwać na chwilę. Momencik. Jak widzicie Państwo, musimy pracować w takich warunkach, że robić przerwę. Wracając do pojedynku. Dużo było kulanek, dużo było parteru, dużo było skręcania się. Były rywala już w drugiej rundzie na przykład obaliłeś, prawda? Wszedłeś mu, tak mów, dobrze mówię? Wszedłeś mu w nogi, tak bym powiedział klasycznie, rozpędziłeś się, wszedłeś w nogi, obaliłeś.
Tak.
Czy to znaczyło, że w stójce z nim miałeś problemy?
Nie, nie było planu, że akurat walka musi się znajdować w parterze. Chcieliśmy zawalczyć tak pełnowymiarowo. Uważam, że w stójce też szliśmy trochę tam obydwoje z przeciwnikiem wymiany. Szło trochę tych uderzeń, kopnięć.
No lecz udało mi się tam z 3 razy 4 go obalić jednak, no było trochę tego parteru.
Miałeś, ty się wywodzisz z takiej formuły, przypomnij, że z brazylijskiego, więc właśnie walki chcesz kończyć poprzez to brazylijskie?
Brazylijskiego jiu-jitsu.
Bo tam bardzo ładnie pracowałeś z dołu, powiem ci szczerze. Obydwoje w ogóle ładnie pracowaliście, raz był rywal na górze, efektownie, raz był rywal na górze, raz ty byłeś na górze, kulaliście się.
Tak. Było dużo wymiany. Ciekawa była walka parterowo. W stójce też uważam, że było trochę tego, działo się. Ogólnie wydaje mi się, że no, jednak walka tutaj semi-pro, czyli 3 rundy po 3 minuty, więc trzeba było tak jakby się pokazać z jak najlepszej strony. Więc tych wymian było dużo, dużo było po prostu cały czas tej walki, nie było jakichś luzów, odskoczeń czy coś w tym stylu. Tylko za chwilę szliśmy na siebie po prostu, żeby pokazać się z jak najlepszej strony.
Więc jak szliście, zadam ci pytanie trudne. Jak szliście, to jak byś mógł uzasadnić, że tej walki nie przegrałeś?
Mogę ją uzasadnić tym, że są takie...
To jest pytanie tak naprawdę, twoje oświadczenie w jakimś stopniu do organizatorów.
Tak. Zgadza się. Po pierwsze, ostatnia akcja w sumie w walce. Uważam, że tam było skończenie. Uważam, że wiem, co słyszałem i słyszałem tak jakby jego ała plus klepanie. Możliwe.
Widziałeś klepanie, słyszałeś klepanie typowo, czy jesteś pewny, że rywal klepa?
Poczułem klepanie. Nawet na nagraniu widać, jak od dołu tam zaczął klepać. Można sobie to nawet tam przewinąć i sprawdzić. A oprócz tego wydaje mi się, że nawet można tak po statystykach to zobaczyć, że jednak były obalenia. Miałem więcej tych obaleń. W parterze też nie było dominacji z żadnej strony. Szliśmy obydwoje, była wymiana cały czas. Miałem więcej prób skończeń i nawet ta właśnie ostatnia próba skończenia była, gdzie w sumie to skończenie było już niemalże pewne, gdyby nie ten gong. I no uważam, że tam było skończenie tak jakby, ponieważ to nawet na tym... O ostatnie sekundy walki. Była sytuacja, no niestety, no tak jak mówię, no sędzia tutaj tak jakby ma najwięcej do gadania. No zobaczymy, jak to dalej pójdzie, zobaczymy po prostu na dniach, jak to się okaże. Ale nawet widać w komentarzach na Facebooku, co tam się dzieje, można sobie poczytać, ale tak jak mówię, no szacunek dla przeciwnika, bardzo dobra walka, pozdrawiam.
Miałeś moment w walce wyraźnego zagrożenia, czy jakiś cios odczułeś?
Czy jakiś cios odczułem? Ciosu niekoniecznie. W pierwszej rundzie pamiętam, że było kopnięcie jedno, które delikatnie odczułem, lecz opanowałem tą sytuację.
W takim razie, czy ty widziałeś moment walki, oprócz tych parterowych, bym powiedział, kwestii, w której byś stójkowo rywalem, powiedzmy, wstrząsnął?
Było kilka sytuacji, no uważam, że kilka tych ciosów tam trafiłem takich, gdzie widziałem po przeciwniku, że no, wszedł chwilę na cofnięciu, dlatego no, uważam, że w tej stójce pokazałem nawet się z dobrej strony.
Czujesz się, przyznam szczerze, skrzywdzony, tak konkretnie, czy po prostu uważasz, że werdykt walki nie taki i składasz protest, ale czujesz się skrzywdzony?
Po części tak, czuję się skrzywdzony. Oczywiście, no tak jak mówię, no sędzia ma niby tutaj najwięcej do gadania na ten moment, ale uważam, że można tą walkę jeszcze przeanalizować i sprawdzić, czy na pewno taki werdykt powinien być.
Przyznam szczerze, walkę można było różnie punktować, dlatego że była wyrównana i nie była łatwo do punktowania. Być może, że po złożonym proteście, że się sędziowie do tego przychylą inaczej, ale czy jak czujesz się skrzywdzony, czy sądzisz, że psychika zawodnika, który się nie zgadza z werdyktem, w tych przyszłych walkach, czy ona może procentować? Teraz na świeżo, tak jakbyś mógł o tym opowiedzieć. Jakiś ślad zostawić po prostu.
Na ten moment tak, w sensie tak jakby patrząc na tą sytuację trochę mam zrażenie do sędziów. Tak jakby może nie do sędziego ogólnie, ale zauważyłem tą sytuację, że jednak tutaj lepiej nie zostawiać tak jakby tej, tak, lepiej skończyć przed walką.
Pola do decyzji sędziowskiej.
No jednak no, tak jak mówię, no każdy sędzia inaczej może zweryfikować daną sytuację. Tutaj sędzia tak to zweryfikował. Uważam, że mógł się schylić i patrzeć na to, co się tam dzieje, ponieważ tam była czysta balacha, ręka szła w drugą stronę i no wiem co było, no czułem po prostu klepnięcie. Wydaje mi się, że gdyby sędzia się schylił i patrzył, co tam się dzieje, to by przerwał tą walkę. No ale cóż, no wyszło jak wyszło.
Widziałeś walki twojego rywala przed galą? Czy przygotowałeś się to pod niego? Co możesz o nim, jaki miałeś plan taktyczny, co możesz o nim powiedzieć? Na co się nastawialiście?
No był to przeciwnik wyższy, o długich kończynach. Dlatego też no, musiałem skracać dystans, nie mogłem go trzymać na dłuższym dystansie, ponieważ bym mnie wtedy punktował. Więc ten dystans musiał być skracany. Najczęściej, no, żeby po prostu potrafiać tak jakoś w tej stójce. No i żeby schodzić do parteru, jeśli będzie okazja, bo jednak przeciwnik z dużymi kończynami jest łatwiejszym celem do skończenia walki i do obalenia.
Tak jest.
Wcześniej walczyłeś z Kamilem Hadałą.
Zgadza się.
Gala Cave MMA 1. A po gali Cave nie widziałem twoich, przyznam szczerze, startów.
Był na pewno jeden start na Superlidze kickboxingu.
A to w kiku.
Tak, pojechałem sobie tak profilaktycznie sprawdzić się.
Jak ci poszło?
Wygrałem walkę. To była walka amatorska. To były zawody takie amatorskie, ale walka w sumie na pełnym dystansie, mocne wymiany tam też szły. No i była ręka uniesiona w górze.
Czyli wygrałeś, ale dawno, dużo czasu minęło, dużo wody w Wiśle upłynęło, zanim zdecydowałeś się na drugi start na gali zawodowej. Dlaczego?
W sumie to miałem duży mętlik, czy iść już dalej w te walki zawodowe, czy jednak cofnąć się do tego semi-pro jeszcze. No i postanowiłem, że jednak jestem jeszcze w takim wieku, że warto byłoby, jeśli mam jeszcze możliwość, to warto byłoby się cofnąć do tych walk semi-pro. No postanowiłem tak po trochę dłuższym czasie. No i się zdecydowałem na walkę tutaj. Też akurat jakoś propozycja poszła od organizatora dla mojego trenera, bo już kiedyś miałem tutaj zawalczyć na...
Czyli zostałeś wypatrzony.
Kiedyś po prostu trener po znajomości, tak jakby zna się trochę tutaj z organizatorem, dostaliśmy propozycję walki. Z chęcią przyjąłem, ponieważ fajne mają tutaj gale, duża super atmosfera jest. Patrząc na gale jeszcze nie typu takie jak KSW czy te wyższe, to jest super atmosfera tutaj na trybunach. Oświetlenie, wszystko jest na wysokim poziomie.
Mhm. Więc no walczyłeś już na Cave'ie, więc masz doświadczenie na Cave to była duża gala, wydaje mi się, że nieco większa od tej, ale nie miałeś tutaj stresu, jak wychodziłeś.
Nie.
Duży rozbrat od gal zawodowych.
Tak, w sensie po tylu latach od początku moich treningów i zawodów wszystkich, to jakoś przezwyciężyłem już ten stres. Zawsze jakiś tam jest, bo bez stresu to też jest źle. Trzeba mieć jakiś tam ten stres, adrenalinę, ale trzeba z umiarem do tego podchodzić. Trzeba sobie ułożyć to w głowie, żeby po prostu podejść z zimną głową, nie stresować się jak najbardziej i no po prostu wejść i zrobić swoje.
Wywodzisz się, jak już zresztą mówiłeś, z brazylijskiego jiu-jitsu, więc to jest twoją domeną, ale jak rozumiem, nie boisz się podjąć walki w stójce z uwagi na to, że przecież wziąłeś udział w zawodach kickbokserskich i dzisiaj też momentami dawałeś się w wymiany stójkowe.
Tak, zgadza się. No, chcę też pokazać, że
A mamy kilku mistrzów przeleżania, już nie będę mówił nazwisk. <laughs>
No zgadza się, no tak jakby chcę się pokazać też z tej strony, żeby ludzie wiedzieli, że nie umiem tylko w parter, tylko też potrafię uderzyć coś w stójce. Co prawda może to nie jest taki poziom, jaki jeszcze bym chciał, żeby był, ale powoli idę do przodu, szybko się uczę i wydaje mi się, że za niedługo będzie coraz lepiej z tą stójką.
A co robisz w życiu oprócz sportu walki na co dzień? Czym się interesujesz? Przedstaw się tak, aby kibice mogli cię poznać, kim jest Marcel Hulbój.
Jestem w klasie maturalnej, także jest coraz więcej nauki, dużo, dużo.
Jaki przedmiot dodatkowy zdajesz? Czy jakiś w ogóle zdajesz dodatkowy przedmiot?
Zdaję angielski rozszerzony i do tego wziąłem sobie biologię i geografię, ale wziąłem to tak po prostu pod punkty, żeby potem dostać się na swoje studia, które będę chciał akurat iść.
Nie jesteśmy kanałem Matura to bzdura, ale jak mogę ci krótki protest przedmaturalny zadać, na przykład powiedz mi stolicę Albanii.
Tirana.
Największe miasto województwa świętokrzyskiego?
Tego nie będę wiedział.
Ja ci pragnę ci uświadomić, są to Kielce, moje miasto, moja ziemia. Dla mnie pochodzenie nie jest bez znaczenia. I to był cytat oczywiście kawałku Leroya, ale zapytam jeszcze, śledzisz rynek sportu walki? Już nie mówiąc o freak fightach, może na przykład typujesz, czy jesteś również fanem sportu walki od tej strony takiej branżowej, a nie tylko zawodniczej?
Branżowej w sensie?
Czy śledzisz na przykład wywiady, czy śledzisz inne gale, czy
Tak, pewnie śledzę.
freak fighty śledzisz?
Śledzę coś tam, co trochę teraz już mniej tego. Bardziej staram się patrzeć na jakieś zagraniczne typu UFC, jak tam właśnie najwyższy poziom, no trzeba na to najbardziej patrzeć, bo no jednak trzeba się na tym wzorować, na najlepszych.
Najwyższy poziom.
No KSW, jakieś wywiady, no oglądam to wszystko. Tak.
Kanał Pasja Sportu Walki również ci się zdarza, bo udzielałeś już dla nas wywiadu.
Tak, zgadza się. Na Cave'ie udzielałem dla was wywiadu.
Ale czasami zaglądasz co u nas?
Coś zawsze zobaczę, tak. No jest kilka kanałów, które śledzę, no i tutaj to jest jeden z tych kanałów właśnie.
Jaki wywiad ci zapadł w pamięci Pasja Sportu Walki kanału?
Szczerze mówiąc, to najczęściej oglądam swój wywiad, ale to nie przeze mnie, tak, ale to nie przeze mnie, tylko przez znajomych. Po prostu czasem tak sobie dla żartu puszczają i no i to leci tak po prostu.
Ten wywiad będziesz również, mam nadzieję, oglądał i <laughs> nabijał kolejne wyświetlenia, ale nie o to tutaj chodzi. Powiedz mi, jakie cechy w życiu najbardziej nie lubisz wśród ludzi i odwrotnie. Chciałbym ciebie, żeby cię kibice poznali po prostu.
Ja rozumiem. Cechy, Na pewno lubię, jeśli ludzie są lojalni. To moim zdaniem jest bardzo ważne. Oraz szczerzy. Jeśli chodzi o takie cechy, których nie... Cechy, a bardziej wady, których nie lubię, no to na pewno to jest dwulicowość, ponieważ no po prostu nienawidzę ludzi, którzy są fałszywi.
To w dużej części nienawidzisz świata, bo są te cechy na topie.
No tak jest często, niestety.
Ale nie ma co...
Dlatego lepiej żyć w małym gronie ludzi.
Mądrze powiedziane, kardynał Wyszyński powiedział, że nam nie wolno nienawidzieć. Ja zapamiętałem to zdanie. Marcel, nie przedłużam. Walki dalej trwają w tle. Życzę ci poukładania w głowie pewnych kwestii, również sprawiedliwego, bo ja tutaj nie jestem od oceniania werdyktu sędziowskiego i staram się śledzić twoje zmagania. Nie widziałem ostatnio walki u ciebie na galach zawodowych, ale będziesz to kontynuował tą przygodę semi-pro w tym momencie.
Tak, raczej tak. W sensie raczej, na pewno tak. Wiem, że mogłem tutaj się pokazać z lepszej strony, ale też nie uważam, że ta walka była przegrana. Dlatego po prostu zaciskam zęby, no i przygotowuję się dalej na następne wyzwania.
I ostatnie słowo do twoich bliskich, znajomych, do twojego klubu, jak rozumiem, Sparta Jaworzno.
Dziękuję wam, że byliście, tak. Dziękuję wam, że byliście, kocham was wszystkich i wspierajcie mnie dalej. Postaram się nie zawieść następnym razem.
Marcel Hulbój, nieco podłamany, ale dalej zmotywowany do kolejnych występów, więc dziękuję serdecznie dla kanału Pasja Sportów Walki. Grzegorz Prokop, Marcel Hulbój.
Tak, dziękuję bardzo.